Cześć, siemano, witajcie z tej strony Miego i witam was na moim kanale w 10. już odcinku z gry Mafia 2 edycja ostateczna. W ostatnim odcinku udało nam się wyjść z więzienia za pomocą Leo Galante. Joe ogarnął nam nowe mieszkanko. Przebraliśmy się w garnitur i teraz lecimy do Joe'a. Lecimy do niego sprawdzić, co będzie się też działo. Zamykamy drzwi do mieszkanka. Co ty, koleżko, tutaj jeszcze chcesz z nami?
I really hope this guy shows up soon. I've got a lot on my plate today, and the housing market is booming. Is there a problem, sir? I'm just waiting here for another client.
Dobrze, to czekaj, czekaj sobie. A my lecimy. Nie patrzyłem sobie przez okno, jaki mamy widok, ale myślę, że będzie dobrze. Dobrze, słuchajcie. Z rzeczy organizacyjnych to koniecznie dajcie znać, co sądzicie o tej serii i co sądzicie o tym odcinku. Pozostawcie komentarz, subskrypcję oraz koniecznie z dzwoneczkiem oraz ocencie ten film. Zapraszam na moje media społecznościowe, gdzie znajdziecie troszeczkę więcej informacji. A my tymczasem lecimy. Lecimy do naszego przyjaciela Joeya. No, powiem wam, że ta fura myślę, że bardzo dobrze, bardzo dobrze do nas pasuje. W komentarzach chciałbym, żebyście pozostawiali propozycje, jakie gry chcielibyście ujrzeć na moim kanale, w co chcielibyście, żebyśmy sobie pograli. Na pewno się do propozycji odniosę. Także gorąco polecam do subskrybowania, oceniania, komentowania, no i przede wszystkim udostępniania tych filmów dalej, żeby trafiły one do szerszej społeczności, co też pomoże mi tworzyć dla Was lepsze materiały. No, powiem Wam, że ta fura jest całkiem... Oj, i prowadzi się dużo lepiej niż poprzedni. Lecimy do Joe. Lecimy do Joe. Zobaczymy, co ma dla nas. Z tego, co zapowiadał, mamy jakąś umówioną kolację chyba. Więc zobaczymy.
Jeez, I thought you was gonna be a no-show. Not bad. Nice material.
Thanks. So, what's the plan for tonight?
You'll find out. A friend of mine's coming to pick us up. I met him when you was on your little vacation. And show him some respect. He's kind of an important guy.
Oh, yeah?
You'll see in a minute. Here he comes.
Hey, Joe.
Hey, Eddie, how's it going?
Here I am. Not too bad, not too bad. Oh, this your buddy?
Yeah, this is my pal Vito. Vito, this here is a good friend of mine, Eddie Scarpa.
Nice to meet you, Eddie.
Same here, Vito. Okay, fellas, <laughs> I'm dying for a drink. Let's go. Hey, Vito, you want to drive?
No dobrze.
I had a couple of drinks already. So, you tell him where we're headed, Joey?
Nope. All he knows is that it's a surprise.
<laughs> He's gonna love it.
I fucking hope so. Unless he got into the, funny business in the can.
Hey, what are you two talking about?
<laughs> Don't worry about it. You'll see.
Hey, come on. We might as well tell him now.
All right, let's go, Vito.
Hey, you know, it would help if you told me where we're going.
No dobrze. <clears throat>
Head to Oyster Bay.
No dobrze. Czyli wiemy, gdzie jedziemy. Wiemy, gdzie lecimy. Myślę, że będzie to jakaś imprezka.
Okay, so Vito, what was the one thing you missed the most when you was in the camp?
Myślę, że kogoś ciekawego tam poznamy.
Freedom.
Yeah, well, but besides that.
Nah, you know, booze, broads, baseball, everything.
Now you're getting closer. <laughs>
What are you guys taking me to a baseball game?
No, we're taking you to the classiest cat house in the city, Vito.
Cat house, huh? Wow.
Well, you don't sound too excited, Vito. Come on, don't tell me you don't want to have some fun after all that time.
Hey, don't worry, Vito. These girls are real professionals. If you forgot how to do it, they'll get you back in shape in no time. <laughs>
<laughs> We're gonna have a ball. <laughs> Oh, hey, remind me not to drink too much. There's something I gotta take care of later.
What's more important than pussy and booze?
You know how it is. Sometimes you gotta do what you gotta do. Hey, Vito, come on, step on it, eh?
What is this, the Indianapolis Speedway?
Oh, what?
No właśnie.
Are you trying to hit every fucking car?
Calm down.
Nie mogę dodać za bardzo gazu, bo ta wersalka nie skręca.
I know what I'm doing.
<clears throat> No dobrze, jesteśmy już prawie na miejscu.
You drive like my fucking grandma, do you know that?
Nah, it wasn't that bad. You're worse than a broad.
Dobra, nie narzekaj. Jesteśmy na miejscu.
But we had no idea they were charging that much. They're gonna have to answer for this and soon. So I talked to Leo Galante about you, Vito.
No.
He said you were a real stand-up guy, and he told me all about the shit that Clemente tried to pull on you guys. But between you and me, why'd you get into that line of work? I mean, we all got our reasons.
Well,
Yeah.
because, you know, I don't want to end up like my old man, and,
Mm-hmm. Oh, no. Yeah.
look, I figure nobody's gonna help me, so I gotta help myself.
You do. Oh, okay. Yeah. Okay, scram, baby. So, Vito, listen. I work for Carlo Falcone, and we're looking to expand our operation. Joe's been working for us for a while now, and since you're a friend of his, we'd like to extend that offer to you as well. What do you say?
Yeah, sure, I'm interested.
All right, let's drink to it. Here's to you guys, and to a bright future together.
All right.
I can't be drinking too much tonight.
Touching down.
I got some business to take care of.
No dobrze. Bardzo sympatycznie. Mamy jakąś robotę.
Talk about a horse's ass!
No, really.
Oj, coś tu się chyba szykuje.
Carlo's a real smart <laughs> guy. He's into, astrology.
You mean astronomy.
Fuck you, you fucking cum dumpster.
Sorry, ladies. Looks like I gotta get going.
You shut your goddamn pie hole. If you want to use your mouth...
Oh! You fellas ready to go?
Vito! Yeah, let's go. Hey, get up, Joe! Huh?
Ale się napruli.
Hey, oh.
Oj, typo jest podejrzany.
Yeah. Hey, where the hell is my car?
Coś nam chyba urwało cutscenkę.
Somebody stole it. Hey, call the fucking cops, man.
You're staring at it, you lush.
Huh? <laughs> Oh yeah, good. <laughs> Hey, where's my keys?
Vito's gonna drive. He's the least fucked up out of all us.
Yeah, next time for us, Joe. More pussy, less <laughs> booze.
Okay, fellas.
No dobra, wsiadajcie.
So, how'd you like the place, Vito?
A lot better than playing hide the Sausage in the showers, huh?
<laughs>
<sighs>
Ooh, what the hell's that stink? Eddie, you puke?
What? I wouldn't puke in my own car.
What the hell is that smell then?
Oh, yeah, I'm smelling it too.
Must be Frankie Potts.
What? That asshole puked in your car?
Nah, he's in a trunk.
What?
What?
Hey, it's all your fault, Joey. I told you I had some fucking business to take care of, and you went and got me drunk.
Hey, since when does business to take care of mean dead guy in the trunk?
Hey, whoa, whoa, whoa. Hey, calm down, Vito. Hey, aspetta. We'll figure something out.
What's to figure? All we gotta do is bury the stiff. I already got a spot picked out, up by the old observatory.
No grubo, powiem wam.
You got a shovel?
Sure, it's in the trunk, and the hole is already dug. All we need to do is chuck him in and cover him up.
All right, all right. Where's this hole?
A little ways outside of town, there's a path in the forest to a small clearing. That's where the hole is.
Gdzie tą ciężarówką przez miasto? Jedź.
And hurry it up, will you? God, I need some fresh air. The stench back here is fucking killing me.
No ładnie, słuchajcie, mamy taką akcję, że musimy zakopać trupa. No nie spodziewałem się takiego obrotu sytuacji, tym bardziej, że jest on cały czas w bagażniku. Oj, powiem wam, że ci kumple to są czasami nie do ogarnięcia. Pomysły mają. No ale tak to jest w tym mafijnym świecie.
Oh, stop. Now, I'm gonna hurl.
No co teraz ludziska?
Jesus, where's this shit coming from? Oh, shit. Whoa, I don't remember eating calamari.
Calamari.
<laughs> Can't hold your booze, can you?
No dobrze, jedziemy dalej. Kulturalnie poczekał, aż się zatrzymałem. Szacunek dla niego. No dobrze, jedziemy, słuchajcie. Nie wiem, gdzie ta... No, jeszcze mamy kawałek do tego obserwatorium, także możemy pozwiedzać sobie widoki. Ładny most w oddali.
Nie mogę niestety włączyć radia, bo YouTube wtedy wysyła mi roszczenia o prawa autorskie odnośnie muzyki.
In pursuit of a speeding vehicle. Copy that.
Więc no nie mogę, że tak powiem, puszczać utworów tutaj, ani z żadnej szafy grającej. Także no musimy sobie troszeczkę pogadać, ale myślę, że to nie jest wielki problem. Większym problemem jest na pewno to, że mamy trupa w bagażniku, a goni nas policja. Mam nadzieję, że nie pojadą za nami i że ich zgubimy. No niestety jadą za nami. Będziemy musieli troszeczkę pokrążyć. A nie, na szczęście nie.
All right, we're here.
Vito, go pop the trunk.
Is that a joke? That's great. That's just great. Yeah.
Tak to jest, jak się jest kierowcą na imprezie.
God damn it, new shoes.
Oh,
Jesus Christ.
Ah, oh, fucking Christ almighty! How long this guy been in here, Eddie?
Just a couple days.
You're gonna have to get him out of there, Vito.
Oh, that's just great.
I can't handle the smell.
Some fucking welcome home this is.
Nie. Nowy garnitur.
Oh.
Ah.
Whoa! Hey, mother. Hey, here's a hole. Right here. Dump him in.
Ten się jeszcze do dołu wpierdzielił.
Finally done. <sighs> Okay. Now who's gonna bury him?
What?
Give me a minute to get a hold of myself. Can you just do it? Every time I get a whiff of the guy, it makes me have to puke. And Eddie's not gonna be any help here either.
Ah, fine, whatever.
Hey, fellas, how about a little music, eh?
Nie, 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 muzyczki nie puszczaj.
You gotta be kidding me.
Good night, sweetheart. Well, it's time to go.
This wasn't supposed to be
Da,
Co on tam śpiewa?
part of your homecoming party, but it's nice out here, ain't it?
da, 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 da. Good night, sweetheart.
I ain't been in the woods for a while.
Well, it's time to...
Yeah, you won't be liking it so damn much after I smack you with this shovel.
Zakopany chyba. Gdzie to było? Nawet nie wiemy, gdzie to jest. To było gdzieś tam chyba. Z ciekawości aż sprawdzę. No jest, faktycznie. No dobra.
Czy ja w ogóle mam jakąś broń? Mam w razie coś. Dobrze. No dobra, odwozimy tych ochlejów z powrotem. Dobrze, że policja za nami nie przyjechała.
Oh, Vito, do not change that station, okay, Joe?
Bo byłoby kiepsko, mając trupa w bagażniku.
You guys kidding me with this?
Turn to me.
It's only my favorite song.
Nie mogę wyłączyć muzyki.
Oh my God, poor Dino.
Hurry back, hurry back, hurry back to my love. Hurry back, I'm yours.
No dobrze, chyba ten wieczór już się będzie kończył powoli. Dalej nie powiedział nam, co mamy za robotę, ale myślę, że za to chyba też nam zapłaci. Zawsze przydałyby się jakieś drobne. Do ilu mamy tu ograniczenie? Do 40. Brawurowa jazda samochodem marki Cinquecento. Ale coś czuję, że mamy tutaj...
Hurry home to my heart,
O, coś tam lata bokiem.
This is the best part. You
Hey, come on, Vito. You know this song, right?
Sorry, nie śpiewam. Tylko pod prysznicem.
Oh, shit. I don't know the fucking Italian words.
O, no udało się na szczęście, udało się na szczęście. Nie rozbić za bardzo tego samochodu. Bardzo się z tego cieszę, jestem zadowolony, coraz lepiej mi to idzie. No wiadomo, te samochody nie mają jakiejś super zwrotności, przyczepności. Ale jakoś tam, jakoś to jest do ogarnięcia. Teraz parkujemy, no i zobaczymy, co będzie się działo dalej.
Sorry, Vito. Not exactly the best way to end the night, huh? But thanks. I owe you one big time. Leave Eddie's car here so he can get home in the morning.
You're a good man, Vito. I'll settle up with you tomorrow. Hey, you coming in for some drinks?
It's 3 in the morning. Shut the hell up!
Ah, shut up, you whore. Come on. We'll call some girls.
You had enough, Eddie. You're going to bed.
<laughs> We'll get you know.
Come on.
<laughs>
I'll call you tomorrow, Vito. Good night.
Z punktu widzenia mafijnego wieczór bardzo udany. Zakopaliśmy trupa, trochę popiliśmy, trochę się pobawiliśmy. Rozdział 8, kochani. Dzikusy. No jestem bardzo ciekaw, co to będzie, co to będzie.
What the fuck?
Hey, Vito, rise and shine! <laughs>
Jesus. Marty, stop fucking yelling, will you? My head's killing me.
Oh, <laughs> sorry, Joey.
And stop calling me fucking Joey.
Co to za gość?
What the hell's wrong with you? Vito, come on down!
Jesus Christ.
No słuchajcie, chyba mamy jakąś robotę do zrobienia. Rozdział 8, więc historia już dosyć daleko zaszła. Myślę, że w tym odcinku to wszystko, a tą robotą, którą tutaj pod oknem zaproponował nam Joey, zajmiemy się w następnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zachęcam do pozostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco, do komentowania oraz oceniania filmów. Zapraszam również na moje media społecznościowe. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. A tymczasem dzięki i cześć!